Witamy bardzo serdecznie w imieniu swoim, całej Rady Gminy Zakroczym, a także dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury, ale pozwolicie Państwo, że panią dyrektor przedstawię nieco później. Witam bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym na otwarciu Gminnego Ośrodka Kultury. Witam przyjaciół Gminy Zakroczym na czele z panią starostą powiatu nowodworskiego Magdaleną Biernacką. Niezmiernie miło mi powitać pana starostę Pawła Calaka. Jest z nami również e, radny powiatu nowodworskiego, pan Krystian Buszta, przewodniczący Komisji Oświaty. Nie dotarli wszyscy, więc nie ukrywam, że muszę się rozejrzeć. Witam serdecznie księdza proboszcza Witolda Godlesia. Witam serdecznie ojca gwardiana Łukasza Woźniaka. E, witam bardzo serdecznie dyrektorów szkół. Witam panią Ewę Szwoch, dyrektora zespołu szkolno-przedszkolnego. Witam panią dyrektor Jadwigę Policińską, dyrektora Szkoły Podstawowej w Wojszczycach. Przepraszam, Ewelinku, już szukałem pana dyrektora, ale chyba jeszcze do nas nie dotarł. Witam serdecznie kierownika Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Anię Lewicką. Czy pan kierownik Zakładu Gospodarki Komunalnej dotarł? W takim razie na pewno można powiedzieć, że pani Beata Pakulska reprezentuje pana kierownika. Bardzo serdecznie witam.
Tak wczoraj myślałem o tym Gminnym Ośrodku Kultury, kiedy młodzież przy parafii ubierała palmę dzięki uprzejmości pana burmistrza, mogła pojechać dzisiaj do Płocka, pojechało czterdzieści pięć osób. Widziałem, jak jacy są chętni, pełni zapału. Oni praktycznie trzy cztery godziny tam pracowali. I gdyby mogli zrobić na przykład to tutaj w Domu Kultury, który już będzie istniał, można by zrobić konkurs, gdyby się fundowali nagrody, pewnie pan burmistrz, ja bym się dołożył. To już by było ożywienie dla Zakroczymia. Dlaczego to mówię? Jak tutaj byłem w osiemdziesiątym drugim roku, to było rondo i wiadomo, kto przy tym rondzie był. Jak wróciłem po tylu latach, to się zmieniło, tylko że przy rondzie były barierki, gdzie mogli się ci panowie opierać. Bardzo potrzebne jest nam takie miejsce. Cieszę się więc, że ono zostało tutaj utworzone. Bo narzekamy często, że młodzież jest taka, że dzieci są takie, że te telefony, ale jeżeli nie damy tym dzieciom nic alternatywnego do zrobienia, to oni inni nie będą. Stąd też każda inicjatywa, która jest, będzie służyła nam wszystkim. Będzie służyła nam wszystkim, bo nie wystarczy się ograniczyć się, kościoły mamy dwa, modlić się możemy, ale coś dla kultury i dla ducha też jest, prawda?
Szanowni Państwo, Zakroczym zasługuje na kulturę bezwzględnie. To, co mówił ksiądz proboszcz, powiedział bardzo dużo, tak?
Idea jest następująca. Dzieci, młodzież, a także osoby dorosłe mają coś znaleźć tutaj dla siebie. Przede wszystkim chodzi nam o to, aby zamiast stać na tym przysłowiowym naszym centralnym rondzie, przyjść tutaj do Gminnego Ośrodka Kultury. Oczywiście być może już są oczekiwania społeczności takie, aby, aby ten ośrodek kultury działał tak jak ośrodki kultury w innych gminach powiatu nowodworskiego, ale tak się nie da. Tamte ośrodki mają kilkudziesięcioletnie tradycje i historie. My musimy małymi krokami budować tę instytucję. Nie zapewnimy od razu nie, nie wiadomo jak wielkiej liczby atrakcji ani, ani zajęć, ale myślę, że już udało się zorganizować pewne zajęcia. Gminny Ośrodek już nieoficjalnie ruszył. Dlatego, drodzy Państwo, nie będę może przedłużał. Poproszę do siebie Panią Dyrektor. Chciałbym przedstawić Panią Dyrektor Katarzynę Kiliś, dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury. Powiem tak, gdy Pani Dyrektor jako jedyna złożyła aplikację, a trochę muszę coś powiedzieć Pani Dyrektor, także proszę mi dać jeszcze kilka minut. I gdy po, po już jakby zakończonej procedurze konkursowej widziałem Pani Dyrektor koncepcję funkcjonowania G O K-u, to nie ukrywam, że dobrze mi się zrobiło na sercu. Naprawdę fajna koncepcja. Myślę, że Pani Dyrektor spełni oczekiwania nie tylko moje, ale przede wszystkim i Rady, ale przede wszystkim mieszkańców. To po pierwsze. Po drugie, drodzy Państwo, Pani Dyrektor, jak zobaczyła, że ma pusty pokój, że, ma, że ten G O K jest tak na dobrą sprawę do zagospodarowania, bo nie przyszła tutaj w zamian za, za miejsce, prawda, nikt, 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 nikogo, nikt nie zwolnił tego miejsca dla pani dyrektor, musiała wszystko zorganizować. I nie ukrywam, że panie przewodniczący i szanowna Rado, a także szanowni państwo mieszkańcy, to jak zorganizowała pani przez dwa tygodnie to miejsce, odnowiliśmy to miejsce, pomalowaliśmy, pomalowaliśmy wszystkie sale, możemy rozpocząć oficjalnie działalność G O K-u i to trzeba podkreślić. My, drodzy Państwo, jesteśmy spokojni o to, jak ten G O K będzie funkcjonował.
Muszę powiedzieć, że byłam bardzo mile zaskoczona, kiedy pan burmistrz powiedział, że reaktywuje Dom Kultury. Zaskoczona dlatego, ponieważ państwo też wiecie, że gmina borykała się z wieloma problemami finansowymi. Dzielił się pan z nami informacjami, że dużo jest do zrobienia w oświacie. Ciągle pan burmistrz wozi nas po drogach zakroczymskich i pokazuje nam te dziury i będziemy starać się walczyć z tymi dziurami, ale nie samym chlebem żyje człowiek, prawda? I myślę, że to, że pan burmistrz zagospodarował ten budynek i chciał re- reaktywować Dom Kultury, To widzę, że pan burmistrz dba o państwa w każdym wymiarze. Nie tylko o to ciało, ale także
Witam Państwa bardzo serdecznie. Się tu przy, chciałem po prostu przyłączyć do tych ciepłych słów. Z panem burmistrzem mamy bardzo duży, dobry kontakt, dużo się spotykamy, dużo rozmawiamy, mamy też różne zdania, ale jesteśmy naprawdę tu, macie fajnego po prostu chłopaka, powiem tak krótko. Proszę jeszcze pani dyrektor, chcemy tu przekazać właśnie, jak tu pan burmistrz mówi, z gołą ręką się nie przychodzi. Dajemy jeszcze taki ładny prezencik, troszkę nam tu się... Chcemy jeszcze pani pogratulować, pani dyrektor, i przekazać dla Domu Kultury takie drobne upominki. To wszystkiego dobrego na święta. Chcieliśmy życzyć również spełnienia swoich najskrytszych marzeń. Wszystkiego dobrego.
To jest takie drzewko, jest bardzo ciężkie i myślę, że będzie ono rosło razem z Domem Kultury.
A już odbywają się u nas zajęcia wokalne dla dzieci i młodzieży. Są też zajęcia plastyczne, które będą jutro już od piętnastej do szesnastej dla młodszej grupy osiem dziesięć lat i, i później będą dla starszych dzieci. Organizujemy też zajęcia dla dorosłych z dekupażu. No, w przyszłym miesiącu planujemy już utworzyć grupę taneczną, fitness i wiele jeszcze innych atrakcji tutaj będzie.
Nie najlepszy to był świat, pełen drobnych i wielkich wstydów, ta Warszawka z dawnych lat. Te fałszywe etole z mitów, ale było kilka pań cudownie sentymentalnych, ale było kilka pań prawdziwie niebanalnych. Serce tak mi zabiło, zakołysał się bal. Nie wiem, czy to jest miłość, czy to tylko ten walc. Czy mą serca olśnienie owładnęło i trwa? Czy to tylko mnie objął ramieniem ten walc, piękny walc, ambara? Los jak wszystkim dał jedną tylko postać i nie nazbyt nią ucieszył mnie.
Ale zawsze potrafiło mną zostać, gdy wchodziła duża stawka w grę.
Rycerze, stój! Rycerze w lewo, zwrot, raz, dwa. Późną nocą po zabawie położyli się i spali. I rycerze, rycerze rączki ciach, proszę tak, główki na bok i zasypiamy. I, i dwór cały cicho bądź, śpimy wszyscy, proszę. Całą nockę przechrapali. Pobudka, pobudka! Brawa dla naszych śpiących rycerzy, brawo, brawo, brawo!
O sąsiadce zapomnieli. Wiecie jakiej? Posłuchajcie. O złej wróżce Kunegundzie. No, za tą, za tą górą mieszka właśnie na mokradłach. Oj, co to będzie? Ona lubi wielkie bale. Widzicie, widzicie, już leci jej ptaszysko. Nikt jej nie zaprosił wcale.
Błyskawice i pioruny! Błyskawice i pioruny! Nie no, tego to nie znoszę! Cicho bądź ty, kuro jedna, bo cię zaraz wypatroszę. Muszę skupić się, no właśnie, popracować mym nochalem, o, czuję mięsko, gili, gili. I zabawę. Bardzo lubię dobry balet. La, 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 la. Jestem zła wróżka, mam zgrabne nóżki, długie paluszki, bardzo jestem piękna. A gdzie są wszyscy? Poszli sobie? Nie no, tego to nie lubię. Mm. Cicho bądź ty, kuro jedna. Pióro z pupy ci wyskubię. Ojej, co to? Chyba dziecko. To dlatego ta zabawa, nawet ładne. Gli, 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 gli.
Nie, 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 nie. Nie mogę być łaskawa, nikt mnie dzisiaj nie zaprosił. Muszę zemścić się okrutnie. Na obślizgłe pajęczyny, na głębokie czarne studnie. Zaraz, zaraz, co tu zrobić? O! Rzucę czary na królewnę, kiedy skończy lat piętnaście, wtedy znowu tu przybędę. Kiedy skończy lat piętnaście tego roku, tej jesieni, do... Dopiero bardzo to chciałam.
Przyczaimy się, Artur, tak? Złapiemy księżniczkę, tak? Do przylipione, dostaniemy kupę złota. Zobacz, a widzisz tam rąbek jej spódnicy? Chodź, Artur, na paluchach, cichutko, żeby nie usłyszał. Idziemy, to cichutko, idziemy. Dobra, łapaj ją, goni, Artur, zasuwaj, zasuwaj, Artur, idzie, idzie! Ostrożnie, bo zasuwaj tam, bo nam ucieknie, chłopie, no. Dawaj ją, Artur, idzie, idzie! Bo zawsze nie, nie, tędy, to na skróty, chodź, Artur, Artur, mamy ją, mamy, mamy, no. O, widzisz, uciekła, no nie mamy, no nie mamy, stój tu, stój tu.
Co zrobicie ze mną?
Dobra, widzę, widzę.
Co zrobicie ze mną?
Zjemy cię, ty. Albo lepiej nie wiesz, sprzedamy. Ty, Artur, się nie śmiej, zobacz, to nie, nie jest ładna, nie? Nie, no nie. Ale nie szkodzić. Chodź tu do nas.
Nie.
A czemu?
Bo jesteście źli, niegrzeczni i łapiecie dzieci.
Ale weź nie mów się, bardzo lubimy, prawda? Do, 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 ty się nie mądrzyj, no. Ale... Nie mów, no bardzo cię lubimy, proszę. To jest mój przyjaciel Artur. Artur, uśmiechnij się. Artur Czarnobródka to jest, no.
Czarnej brody to nie znoszę.
No nie znosi się. Głupio uśmiechałeś i nie znosi, widzisz, no. Dobra, chodź tu do nas.
Ale przyjdę do was.
No to chodź, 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 chodź.
Nie. Najpierw to zamknij oczy.
Ty się nie śmiej, zamknij oczy.
No, teraz obróć się dwa razy.
Dwa razy się obróć w kółeczko. Raz, dobra, jest teraz Artur, jest teraz, dobra, stop, otwórz oczy.
No, a teraz to masz podskoczyć.
Do góry skacze, hop.
I już.
Już.
No, no i policz do dziesięciu.
Nie no, są ludzie, to głupia to zabawa, no.
Licz, nie gadaj.
Dobra, liczę, a to, to się nie śmieję, ręce do góry liczymy, ale jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przeliczone. Dobra. Ty, Artur, gdzie jest żaba? No nie ma, znikła, no takie są księżniczki. Dobra, wiem, daj Artur brodę, ja idę do mojej rozbójniczki. Brawa dla Artura Zbójnika!